Pomnik świętej Kingi i księża Bolesława Wstydliwego. Tak tutaj postawiono. Właśnie. Krzysiu idzie, będzie zaraz śpiewał, ale za chwilę. Musimy się przygotować się. Na razie tutaj popatrzę, co tu się dzieje w koło. Coś tu się dzieje. Tu jest szyb Sutoris z orłem białym, z koroną. A tu co się dzieje? Na drabinę tam wyszli i naprawiają. Wczoraj mój widziałem, gdzieś tam pan grał. Wczoraj grał, a dzisiaj tutaj. To nie tylko umie grać pan, tylko i inne rzeczy, inne rzeczy też umie robić?
On jest uniwersalny, tak.
Uniwersalne, a trochę można tu tego zapachu solnego powąchać.
Tutaj jest drzwi zamykamy.
A już zamykają. No widzicie, zamknęli się. Pana zamknęli, nie pójdzie pan już stąd.
Boją.
Zostanie pan tam na górze. Drabinę zabiorą, będzie się trzymał tam pędzla.
Pędzla nie mam nawet.
No to tamtej szmatki.
Powietrza to się trzyma.
Czego się boją?
Powietrza, kask. Boją się.
Dlaczego? Że pan pieśni robił, bo co?
No boją się, bo są... Bardzo są wstydliwi ci ludzie. Bardzo się boją wszystkiego.
Nie.
Reklamy się boją.
Dzi, dzikusy, żeby te gówna pościągali z tego, z tego uzdrowiska, żeby to z tego było.
Aha. No tak to jest właśnie. Szybko kopalnia Sutoris ma górników, którzy uciekają przed ludźmi. I to by było na tyle. Teraz patrzymy, tu Krzysiu nam zaśpiewa. Co dzisiaj zaśpiewasz? Już za chwilę cię, cię włączymy. Tylko na drugim wejściu.